Baby, I could talk like this, take another shot like this. Maybe you could let me take you out, out.
Górek, druga osoba, w Bielsku po prezydencie.
Opowiadaj o szatni, bo na pewno jesteś ty DJ-em, nie? To nie podlega dyskusji.
Tak, przejąłem tą szatnię, wiesz?
No.
Coś tam nowego, wiesz, puszczę czasem.
To dawaj tytuły.
Tytuły? Kurczę. Disco polo?
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, wszystkiego dobrego, co teraz sobie życzę, nie? Jeszcze raz urodziny, nie? Wszystkiego dobrego.
Trenerze, witam.
Co tam?
Co tam pijesz?
Girl, I got my eyes on you, something in the way you move.
Fede, opowiadaj, co się zmieniło?
Większy jest taki.
No, to była ta trybuna, nie? Z tej strony, co była ta trawa, nie? Tylko.
No.
Z tej strony, bo dobrze, tu jest ta, co była główna kiedyś, nie? No, świetnie.
Ale Fede, pierwsze wrażenie, jak tak już zobaczyłeś to ze środka, to?
Wow.
That's what I need. Girl, I got my eyes on you, something in the way you move.
Panie trenerze, ciężka praca w tej pierwszej lidze będzie, ciężka praca, ale wesoło. Zobaczymy. Oby było wesoło.
Interesuje się najlepszego trenera w Polsce Południowej.
Acting like a fool again.
Dzień dobry, panie piłkarzu.
O, cześć, cześć kolego, cześć, cześć, cześć. To jest telewizja, z kanału.
Chcieliśmy wywiad, możemy na słówko?
When you wear your mini skirt, baby, how you get me every time, time.
Kibice z Bielska dzisiaj pięknie cię przywitali, zakręciła się łezka wokół?
Tak, dziękuję im za to, bo nie spodziewałem się, ale było bardzo miło. Dziękuję jeszcze raz.
Girl, I got my eyes on you, something in the way you move. You got it all. Girl, I got my eyes on you, something in the way you move.
Jak orzeł to wygramy, proszę. Jest, idziemy.
Fajnie, fajnie, że tutaj ekipa kibicowska dopisała. Było słychać ich doping przez cały mecz, naprawdę trybuna fajna, niesie się tak, że nawet po drugiej stronie było ich słychać i bardzo za to im dziękujemy, że przyjechali.
Kontrolowaliśmy przebieg tego meczu. Wiadomo, że Tychy były groźne, ale myślę, że w pewnych momentach meczu zneutralizowaliśmy wszystkie ich takie dobre momenty. Przede wszystkim zagraliśmy dobrze w destrukcji, więc myślę, że to był klucz.
Zmieniliśmy tam praktycznie celú organizáciu hry w defenzíve. W pierwszej połowie mali sme tam dwie sytuacje bramkowe po stałych fragmentach gry.
To jest pierwsza liga, to jest styl życia, jak to mówią, i tutaj nie ma łatwych meczów. Tutaj trzeba punkty wyszarpać, wydrzeć i powiem brzydko, zapierdzielać na dupy.
Mecz dla Ciebie wyjątkowy, debiut na wyjeździe, no i wygrane spotkanie.
Tak, wygrane spotkanie to było naszym celem. Mój debiut, myślę, że udany. Jestem bardzo zadowolony z tego.
No było bardzo fajnie i cenię tego.
Panie trenerze, prezent urodzinowy udany?
No tak. Najlepszy, ten jest najlepszy. Dopiero co, no dziękuję bardzo. No.
Na wyjazdach jesteśmy liderem, także podtrzymaliśmy tą pasję. Teraz mamy nadzieję, że uda nam się zrobić coś fajnego u siebie i w końcu ucieszyć kibiców.
Zasługują na to, tak samo jak i my, bo myślę, że w końcu wygramy. No, myślę, że przez ten tydzień przepracujemy okres dobrze, bo trener też był bardzo krótko z nami. Myślę, że poprawimy pewne rzeczy i wszystko to dogramy i zwyciężymy.
Idzie, idzie! Podbeskidzie! Idzie, idzie! Podbeskidzie! Idzie, idzie! Podbeskidzie!
Jak orzeł to wygramy, proszę. Jest. Bo są dwa orzełki. <laughs>